Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam São Paulo, z gorącego São Paulo w Brazylii. Ciekawy jestem, czy odgadniecie, co to na początku było. I o to samo chciałbym zapytać mojego dzisiejszego gościa, Karol Pilarz. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich oglądających na żywo, bądź też tych, którzy oglądają zapis. Szczerze powiem, Tomasz, nie mam pojęcia, co to jest.
Widzisz, to jest w ogóle ciekawe, bo ty jesteś w Częstochowie, ja pochodzę z Praszki. I te 60 kilometrów od Częstochowy, w małej Praszce, jak byłem dzieckiem, to uwielbiałem wszelkiego rodzaju lampy migające, takie dyskotekowe, umieszczać w swoim pokoju. Tylko w tamtych czasach nie było takich pięknych lamp. I tutaj w São Paulo wybrałem się do klubu, słuchaj, i zobaczyłem taką kulę, tylko że to była taka właśnie kula, w której różne lampy się pojawiały. I pomyślałem sobie, że zaczniemy razem ten odcinek, ponieważ ty bardzo innowacyjnie podchodzisz do sprzedaży, a ta kula dla mnie jest właśnie takim symbolem tej innowacyjności. O co chodzi z tą sprzedażą u ciebie?
No ja tak naprawdę sprzedaję bardzo mocno po swojemu. Bardzo dużo się uczę od osób doświadczonych, z różnych e-booków, szkoleń, jakichś kursów, raczej tak dla siebie. Natomiast no, mam ten jakiś swój styl, te swoje cechy charakteru, które gdzieś tam mi pomagają właśnie kreatywnie podchodzić do rozwiązywania problemów, do tej sprzedaży. No i właśnie dlatego tak myślę, dobrze sobie w tej sprzedaży też radzę, głównie przez tą kreatywność, przez takie niestandardowe pomysły, niestandardowe rozwiązania.
Może to wynika też z tego, że masz młody umysł. Nie będę pytał o wiek, ale widzę, że masz takie świeże myślenie o tej sprzedaży.
No wiesz co, mam tutaj w tym momencie, za niedługo będę miał 27 lat, więc no jeszcze troszkę do tej 30 brakuje. Najmłodszy już nie jestem, stary jeszcze nie, więc fajnie. W sprzedaży siedzę sporo, bo od 18 roku życia praktycznie, no powiedzmy od 19.
więc no trochę tych lat już minęło w tej sprzedaży. No i tak jak mówię, no można powiedzieć, że takie młode pokolenie sprzedawców, tak? No chyba mogę się tak nazywać.
No to porozmawiajmy o tej sprzedaży. Oczywiście jesteśmy na żywo, łączymy się między Brazylią a Polską w rozmowach ze świata. Jeśli macie pytania do Karola albo chcielibyście skomentować to, co mówimy, to zapraszamy, piszcie, będziemy czytali wasze komentarze. Czym jest Vinted?
Najprościej można powiedzieć, że zwyczajna aplikacja podobna do Allegro, do OLX-a, na której po prostu można wystawiać ubrania, raczej używane, natomiast różnego rodzaju przedmioty, taka platforma do sprzedaży tak naprawdę.
Co możemy sprzedać w takim razie na Vinted?
No opcji jest dużo, tak? Już tutaj na start, tak jak większość osób pewnie gdzieś tam Vinted kojarzy, to będzie myślało właśnie głównie o ubraniach, natomiast no, jest tutaj kilka kategorii, nie jest to tak rozbudowane jak na OLX-ie czy na Allegro, natomiast wchodzą w to również jakieś tam kategorie z domu, czy tam ze zwierząt, z jakiejś tam małej elektroniki, jakieś akcesoria, buty, no takie powiedzmy tematy okrojone, można powiedzieć Allegro, okrojone OLX z niektórych po prostu takich najbardziej podstawowych kategorii.
Widzimy, że pierwsze osoby się pojawiają. Witamy bardzo serdecznie bez lukru. Cześć, melduję obecność. Dzień dobry. Witamy Kawkę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy na podium. Dzień dobry. Witamy także Kawkę jeszcze raz i jest Ania z nami. Jestem, bardzo nam miło. Piszcie, komentujcie. No to porozmawiajmy w takim razie o dodatkowym źródle dochodu. Czy w takim razie Vinted jest dobrym pomysłem na to, żeby właśnie sobie parę groszy dorobić?
No, powiem szczerze, że moim zdaniem bardzo mocno tutaj Vinted teraz się wyróżnia na tle innych aplikacji, takich stron do zarabiania jakichś takich pierwszych pieniędzy, no bo jednak jest to bardzo proste, tak? Wystarczy sobie wystawić jakieś tam swoje rzeczy stare z szafy i już kilkaset złotych tak naprawdę można mieć w kieszeni, tym bardziej, że dużo osób żyje takim trybem życia, że jednak generuje te rzeczy w swoim domu, zbiera, nie sprzedaje, przechowuje. Natomiast Vinted właśnie wprowadził taką świeżość i sposoby szybkie na pozbywanie się tego, co jest w sumie spoko, tak? Bo nie musimy czekać, nie musimy się promować, nie musimy być doświadczonym sprzedawcą, a już mamy możliwość tych rzeczy się pozbyć.
No, zacząłem od razu myśleć, bo ja jestem w ogóle zbieraczem. W sensie często mówię po moich powrotach, że na przykład jestem rok w podróży i przez ten rok jestem z małym plecakiem i walizką, a później przyjeżdżam do Polski i tylko przez rok nazbieram tyle rzeczy, ile no, takiej podróży to bym chyba przez całe życie musiał, więc później zastanawiam się, co z nimi zrobić. I zazwyczaj lądują albo u mojego przyjaciela w piwnicy, albo u babci w pokoju, albo u rodziców i tak leżą latami. I z latami tracą wartość. A teraz sobie tak pomyślałem, może w listopadzie jak wrócę do Polski, to Vinted będzie bardzo dobrym rozwiązaniem dla mnie.
No, powiem Ci szczerze, że wiele, wielu, wiele osób, w tym ja, tak naprawdę zaczynało właśnie tak swoją przygodę. Ja w 2020 roku, więc dosyć niedawno, pamiętam to dosyć dokładnie, testowałem sobie różnego rodzaju biznesy, pobrałem aplikację Vinted, właśnie tak jak Ty opowiadasz, wystawiłem zbędne rzeczy, które gdzieś tam po kątach stały. No i tak ta się przygoda zaczęła, tak? Wpadły jakieś pierwsze pieniądze, zauważyłem w tym potencjał, zamówiłem więcej towaru, zacząłem to sprzedawać i tak się to po prostu rozrosło.
A, czyli na Vinted możemy sprzedawać nie tylko towary, które mamy na przykład w szafie, ale też takie, którymi regularnie możemy handlować.
No tak, ja tutaj sprzedaję na Vinted już od wielu lat. Można powiedzieć, że mam już u siebie nawet w zespole wielu, wielu przedsiębiorców, którzy też firmy swoje prowadzą, handlują tutaj przedmiotami. Natomiast no, większość osób jednak idzie w te ubrania, tak? Bo to jest jednak aplikacja do sprzedaży ubrań, więc no, to jest taka najpopularniejsza nisza, ludzie tam tego szukają, więc głupio by było tego nie sprzedawać, prawda?
Pierwsze osoby komentują. Anna napisała, Anna Nianka, ja również typ zbieracza, no to mamy coś wspólnego, Aniu, może jakieś rady, jak sobie z tym radzić, chociaż teraz to już chyba największą radę mamy, Vinted. Ale chciałbym Cię zapytać o to, czy wiesz może, jak w Brazylii wygląda sprzedaż na ulicy?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale jeśli tylko mają taki element, że lubią się targować, to ja bym bardzo chętnie tam chciał pojechać i na pewno bym oszczędził trochę, bo ja lubię takie wyzwania, ale no możesz powiedzieć.
No to w Brazylii na plaży jest często tak, że promenady są ustawione ludźmi, którzy coś oferują i coś sprzedają i oni po prostu do ciebie podchodzą i cały czas mówią amigo, czyli przyjacielu, kup, ale najlepsze sprzedaże są w Kolumbii, ponieważ jak wynajmujesz sobie parasolkę i dwa krzesełka na plaży, to po prostu co 2 minuty podchodzi do ciebie jakaś osoba, która ci oferuje albo jedzenie, albo masaż, albo jakąś zabawkę, albo głośnik, nawet żebyś sobie głośnik Bluetooth wynajął na 2 godziny, żebyś mógł słuchać muzyki. I przyznam ci się, że jest to bardzo męczące, ale zauważyłem w tym sposób, że jak ktoś wykona na przykład 2000 prób w ciągu dnia, to co któraś tam osoba to kupi. No dużo prościej byłoby tym osobom pewnie przez aplikację sprzedawać, chociaż nie wiem, czy na plaży, ale skoro wspomniałem o tej Brazylii czy Kolumbii, to rzućmy okiem, jak wygląda w Brazylii właśnie kupno na przykład kokosa. Zobaczmy. Fresco, sí, fresco coco.
Bem, bem gelado.
Ah, muy bien. Ay, super.
Pronto, amigo. De onde és?
Sí, Polonia.
Chile, Polônia.
Sí.
Seja bem-vindo ao Brasil.
Ah, muchas gracias, obrigado. Sí, ¿puedes?
E vamos colocar a mão no seu canudinho.
Ale. Gracias.
Pronto.
Obrigado.
Nada, amigo.
Ah, muy bueno.
Muito obrigado, amigos. Ótima noite.
Obrigado. I saludos para Polacos.
Ó, saudações à Polônia. Sejam bem-vindos ao Brasil. Tchau, obrigado.
Obrigado. Czyli pozdrowienia dla Polaków z Brazylii i obrigado, dziękuję, dziękuję i do widzenia. Co ciekawe, tutaj w ogóle wszyscy mówią po portugalsku, a ja do nich mówię po hiszpańsku, ponieważ nie znam portugalskiego i słuchaj, rozumiemy się bez problemu. To tak wygląda sprzedaż między innymi na ulicy w Brazylii.
No powiem szczerze, że jak tak patrzę, to może się to wydawać jakieś dziwne, śmieszne dla niektórych, ale tak naprawdę takie osoby, które sprzedają na takich targowiskach, wbrew pozorom są stworzone do takich prac, bo jednak nie każdy by wyszedł tak na ulicę i sprzedawał. Ja sam miałem taką przygodę, jak miałem parę lat, gdzieś tam sprzedawałem śliwki na kilogramy, więc no, wiem mniej więcej, jak to wygląda. Natomiast no, mają wspólne cechy z takimi sprzedawcami, tak? Od początku do końca uśmiech, serdeczność, oczywiście komunikacja, wyciągają rękę do Polaka, czy tam do innego turysty, zagadują, łapią, robią nic, coś z niczego tak naprawdę. Nie wiem, jakieś podrzucanie kokosa, jakieś wbijanie słomki, to są takie niby zwykłe rzeczy, ale to właśnie robi z tej sprzedaży takie show trochę, przez co łatwiej nam te pieniądze zostawić i później jeszcze to pamiętamy przez wiele później
Aha. No, ale to jest w ogóle bardzo ciekawe, co mówisz, bo ja na przykład do tego pana 3 razy wróciłem w trakcie swoich 10 dni w Brazylii.
to chodzi.
Zresztą notabene na ulicy też jest bardzo dużo artystów, którzy, na przykład kupiłem magnesik, słuchaj, magnesik ręcznie malowany i to jest mój pierwszy w życiu magnes, ja gromadzę magnesy, bo bardzo, bardzo lubię, który został namalowany ręcznie, więc z drugiej strony na Vinted jakby taki magnesik się znalazł ręcznie malowany, może będzie, co? Poszukam.
Kurczę, powiem szczerze, że ciężko, na pewno ciężko byłoby znaleźć. Jeszcze tutaj z Brazylią, że tak powiem, współpracy nie mamy, bo nie wiem, czy wiesz, ale jest połączone z różnymi krajami, między innymi z Litwą, Węgrami, Danią ostatnio doszła, więc jakieś tam połączenie tych krajów jest, kilka ich tam jest.
<laughs>
Brazylii chyba niestety nie będziemy mieli nigdy, natomiast kto wie, ja bym może chętnie takiego kokosa jednak zamówił.
No, z Brazylii koszt wysyłki mógłby być drogi, ale słyszałem ostatnio, że InPost się pojawił w Kolumbii. Nawet przechodziłem raz ulicą i zobaczyłem w kiosku, że jest możliwość nadania paczki, więc może kiedyś z Kolumbii na przykład takiego kokosa do Polski będzie można wysłać. Rzucam okiem na komentarze. Anna napisała: uwielbiam się targować, ale tak na wesoło, bez spiny. Kolejne pytanie do ciebie. Co najlepiej sprzedaje się na Vinted oprócz ubrań? Chciałbym wejść na Vinted, ale z czymś innym niż ubrania, ale nie wiem, co najlepiej sprzedawać oprócz ubrań. Jakieś pomysły?
No teraz tak naprawdę jest sezon zimowy, więc najlepiej polecam sobie wejść na jakąś stronkę typu AliExpress, bo tam tych produktów jest mnóstwo. Nawet niekoniecznie trzeba stamtąd zamawiać, raczej można się zainspirować różnymi rzeczami. Polecam też wejść sobie chociażby w regulamin Vinted, sprawdzić sobie kategorie, w jakich właśnie można wystawiać różnego rodzaju przedmioty, bo to, jakie przedmioty można wystawiać, już jest dla nas podpowiedzią, co można sprzedawać, tak? Więc no tutaj jakby takich podpowiedzi jest dużo. Mamy teraz sezon jesienno-zimowy, więc tutaj można w tego typu produkty uderzać. Idzie Black Friday, idą święta, idzie Halloween, więc już można się uzbroić na takie fajniejsze, większe święta, przygotować swoje oferty i już.
Karol Pilarz cały czas z nami. Jeśli macie pytania, piszcie, komentujcie. Czy na mentoring do Ciebie związany ze sprzedażą na Vinted można się zapisać?
Można, jeszcze można. Mentoring wystartował właściwie od początku tego miesiąca, 1 września. Jakoś do połowy października wstępnie będą zapisy otwarte. Fajna sprawa, bo to też taki jedyny projekt w Polsce. Nawet jak są ludzie, którzy gdzieś tam się zajmują Vinted, to nie są związani aż tak ze sprzedażą jak ja. Też tutaj poświęciłem tak naprawdę 1/4 roku, bo ten mentoring będzie 1/3, przepraszam, roku, bo ten mentoring trwa 16 tygodni, więc jeszcze można się zapisać. No i polecam, jak ktoś na pewno rozważa tutaj Vinted jako dodatkowe źródło dochodu, no to jest to wybór idealny.
Zapraszamy i zachęcamy. A ja mam teraz pytanie, bo ja jestem w São Paulo. Ciekawy jestem, skąd wy jesteście. Jakbyście mogli napisać swoje miasto, z którego jesteście i dać serce albo lajka. Też chciałbym zobaczyć, ile osób nas ogląda, więc czekamy na właśnie wasze reakcje. Na zakończenie powiedz jeszcze, jakie wyniki osiągają twoi podopieczni.
Może na wstępie powiem coś takiego, bo dużo osób zawsze podchodzi z dystansem do takich osób jak ja, które gdzieś tam przekazują swoją wiedzę i zaraz myślą, że jak ja tutaj sprzedaję jakieś swoje produkty czy usługi, to że każdy będzie zarabiał to samo. No niestety tak to nie działa, biznes to biznes, towar, towar, to jest wszystko sobie nierówne, różne są sytuacje, natomiast no, są uczniowie, którzy osiągają dodatkowy dochód na poziomie, nie wiem, 1000 zł miesięcznie, 1500, a są tacy, którzy po prostu działają regularnie, no i jest to 2, 3, 5, 10, 15 tysięcy złotych, więc no, są to na pewno pieniądze, za jakie da się żyć.
Zapraszamy w takim razie i odsyłamy na Vinted, a każdy, kto chciałby zacząć przygodę z Vinted, może się do Ciebie zgłosić. Jak Cię znaleźć?
No, najlepiej udać się na Instagrama Poradnik Handlowca, na YouTubie. Na Instagramie jestem cały czas, pomimo tego, że gdzieś tam dużo osób mnie obserwuje, sporo osób do mnie pisze, to daję radę ciągle każdemu odpisywać, dlatego tym bardziej warto się zastanowić nad taką współpracą, no bo jednak jest to współpraca ze mną, indywidualna, jest ten kontakt, co wszystko tak naprawdę też ułatwia, nie są takie suche produkty i tak dalej, tylko jest to wiedza, którą pomagam dosłownie wprowadzać w życie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Karol Pilarz, specjalista od sprzedaży, który o Vinted dzisiaj opowiadał. Dzięki za spotkanie. Patrzę jeszcze, skąd są nasi widzowie. Gdynia, Ostrołęka, województwo mazowieckie. Bardzo, bardzo się cieszę za wszystkie reakcje i dziękuję Ci, Karolu, za spotkanie.
Dziękuję, dziękuję również za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogłem uczestniczyć w takim nietypowym wydarzeniu. Dowiedziałem się <laughs> co nieco o kokosach, o sprzedaży w Brazylii, więc no zawsze dodatkowa ciekawostka.
No a przy okazji myślę, że też mieliśmy bardzo fajne połączenie, bo ja cały czas jestem pod wrażeniem tego, że takiej grubości kabel leży na dnie oceanu i takich kabli na całym świecie jest około 120 i te kable powodują to, że my się wszyscy jesteśmy ze sobą w stanie połączyć i rozmawiać w czasie rzeczywistym świetnej jakości. No to jest dla mnie jakiś w ogóle kosmos cały czas.
No technologia idzie do przodu, wszystko idzie do przodu, jest to niesamowite, daje to naprawdę fajne możliwości, dlatego tym bardziej zachęcam wszystkich do korzystania właśnie z technologii, wchodzenia w YouTube, w Instagramy, w markę osobistą, w e-commerce, wszystko co w internecie, bo to naprawdę Wam się zwróci.
Pod stolicę jeszcze nas odwiedziły. Bardzo, bardzo dziękujemy jeszcze raz za całe spotkanie. Do zobaczenia, mówi Tomasz Słodki. A na zakończenie jeszcze trochę migawek właśnie z Rio de Janeiro w Brazylii. Do zobaczenia. Camilo Castro, realizacja. Tomasz Słodki, cześć.
Dziękujemy, że jesteś z nami.
Jeśli doceniasz naszą pracę, polub nasz kanał oraz zobacz inne filmy w sferze wizjonerów.
Nagrywaj z nami profesjonalne filmy i podcasty.
Dołącz do naszych książek, w których prezentujemy ludzi biznesu.
Do zobaczenia w sferze wizjonerów.